Nigdy wcześniej nie widziałem tak upartego człowieka. Jednym małym ruchem zniszczył całe dzieło sztuki. Tego dnia w muzeum wystawiano arcydzieła największych artystów w kraju. Mężczyzna zdobył bilet od przyjaciela i po cichu wszedł do środka. Przed nim stała ogromna rzeźba, wykonana z tysięcy kolorowych cukierków. Obok siedział znany artysta, który ją stworzył. Mężczyzna przyjrzał się uważnie i zauważył, że jeden cukierek różni się kolorem od pozostałych. Rozejrzał się wokół. Nikogo nie było. Od dzieciństwa miał lekkie objawy OCD, więc wyrwał ten jeden inny cukierek. Chłopiec stojący obok zamarł ze zdumienia, a w tej samej chwili wszystkie cukierki zaczęły spadać jak kostki domina. Artysta, słysząc hałas, podbiegł w pośpiechu. Kiedy zobaczył, co się stało, nie mógł uwierzyć własnym oczom. Rzeźba, nad którą pracował 49 dni, rozpadała się w jednej chwili. Po 5 minutach została z niej tylko jedna noga. Obaj spojrzeli na siebie zakłopotani, a wtedy ostatnia noga również upadła. Co najzabawniejsze, mężczyzna wyszedł, żując tego jedynego innego cukierka.